Po raz pierwszy w tym roku wręczana jest nagroda, nagroda literacka miasta Gdańska Europejski Poeta Wolności. Jest to nagroda bardzo wyjątkowa z uwagi na to, że laureat wybierany jest z całej Europy, że w każdej edycji będzie losowanych siedem krajów. W tym roku były to kraje takie jak Białoruś, Chorwacja, Słowenia i Słowacja, Francja, Serbia i mam nadzieję, że o nikim nie zapomniałem. I oczywiście jest jeden poeta polski. Losowane są tomiki. Procedura jest rozłożona na dwa lata, bo naprzód te losowane są kraje, następnie wybierane są tomiki, następnie te tomiki są tłumaczone i wydawane, a potem jury się zbiera i na tej podstawie podejmuje decyzję. Jaką decyzję podjęliśmy w tym roku, tego w tej chwili jeszcze nie ujawnię, bo mam to zrobić dopiero za kilkanaście minut, ale myślę, że wszyscy będą z tej decyzji zadowoleni. No, przynajmniej tak by było najlepiej, gdyby byli.